Cześć! Oto Leapmotor, czyli chiński startup pod skrzydłami europejskiego Stellantisa. Dlaczego model C10 jest samochodem elektrycznym, a pod maską pracuje silnik spalinowy? Dlaczego kiedy wyładuje Wam się telefon i w międzyczasie rozwalicie sobie lusterko, to będziecie musieli w nim spać? No i wreszcie dlaczego ja to nie Marcin, a Leapmotor to nie Tesla. Zapraszam Was na test najnowszej chińsko-europejskiej propozycji. Już sobie wyobrażam, jak wielu z Was patrzy w tym momencie w ekran z krzywą miną i zadaje sobie pytanie, co to w ogóle jest? Więc na początku filmu krótkie wyjaśnienie, z czym my w ogóle mamy dzisiaj do czynienia. Leapmotor to chiński lider wśród startupów z segmentu zrównoważonych i przystępnych cenowo rozwiązań w zakresie pojazdów elektrycznych. To oznacza, że w przeciwieństwie do wielu innych chińskich marek, Leapmotor nie ma wielkiego doświadczenia w produkcji samochodów. Nie oznacza to jednak, że jest to jakaś tam firemka z małego garażu w Chinach. Choć Leapmotor rzeczywiście jest firmą prywatną, to do czerwca tego roku udało im się otworzyć już 1500 salonów na ponad 30 rynkach świata. Ale co ważne, to właśnie Stellantis, posiadający takie marki jak Peugeot, Citroën, Opel, Jeep, Alfa Romeo, DS, Maserati i wiele innych, postanowił stać się oficjalnym dystrybutorem Leapmotora. Ale co więcej, powiedzieli, że nie tylko będą sprzedawać te samochody, ale także zajmą się ich produkcją. Z zewnątrz Leapmotor C10 to typowy przedstawiciel SUV segmentu C o długości 4,74 m, z rozstawem osi 2,83 m, wysokością 1,68 m i dość sporą szerokością 1,90 m. Kiedyś natomiast mówiłem Wam, że na przykład nowe Volkswageny wyglądają dla mnie trochę jak roztopiony budyń. Cofam to. Nie widziałem wtedy Leapmotora C10. Trzeba przyznać, że projektanci chyba nie znają zwrotów ostre linie czy kanciaste kształty. To nie oznacza jednak, że to wszystko się nie klei, bo trzeba przyznać, że konsekwencja jest. I jak sobie ustalili projektanci, że nie ma ostrych linii, to nie ma. Jest na tyle konsekwentnie, że ten samochód otrzymał główną nagrodę w konkursie French Design Award w 2024 roku. Mnie najbardziej jednak urzeka ten lakier, który nazywa się Glazed Green i jest w tym samochodzie w standardzie. W BMW taki lakier kosztowałby pewnie z 20 tysięcy złotych. Kończąc już wywód na temat wyglądu, to oczywiście patrząc na ten samochód nie da się nie zlepić C10 z kilku innych aut. Przód dla mnie to przede wszystkim Kia Soul. Bok przypomina trochę Tesla Model Y, a tył to połączenie Porsche Cayenne z Kia Sorento.
Widzieliście te efekty w Leapmotorze po wciśnięciu parkingu? Oglądaliście Knight Ridera? C10 też do Was mówi, tyle że od tyłu strony. Żeby się dostać do wnętrza Leapmotora C10, będziecie potrzebowali, nie uwierzycie, karty albo telefonu. Ja akurat mam takie ładne opakowanie, żeby tej karty nie złamać, ale we wnętrzu jest karta, która wygląda jak karta bankomatowa, czy też karta do Tesli. Do czego zmierzam, mówiąc Wam o tej właśnie karcie? Żeby otworzyć Leapmotora, musicie ją przyłożyć do lusterka albo posiadać aplikację. Ale załóżmy taką sytuację, że nie wiem, pożyczacie ten samochód komuś, albo rozładował Wam się telefon. Jedziecie wąską uliczką, mija Was samochód i bum! Rozwalacie sobie lusterko, bo stykacie się lusterkami z autem Was mijającym. I teraz tak, dopóki nie wrócicie do osoby, która jest właścicielem tego samochodu, albo nie naładujecie telefonu, albo nie wymienicie lusterka, no to powinniście w tym samochodzie siedzieć, bo nie jesteście go w stanie zamknąć. Oczywiście macie tutaj możliwość wsadzenia kluczyka bezpieczeństwa, no ale wozić kluczyk bezpieczeństwa w środku samochodu to też słabe rozwiązanie. W Tesli tą kartę przykłada się do słupka. I moim zdaniem to jest dużo bezpieczniejsze rozwiązanie. Jeśli natomiast chodzi o wnętrze, to tutaj nie będziecie mieli żadnych wątpliwości, czym inspirowali się inżynierowie z państwa środka. Tak Was tylko naprowadzę, że są takie samochody z literką T na masce i kiedyś tamta firma też była startupem. Aha, i uprzedzę Was wcześniej. Nie wiem, ile razy w najbliższym czasie wymienię nazwę Tesla. Dostępne w Leapmotorze C10 są dwie kolorystyki wnętrza. Albo taka jak ta, którą nazwałbym ciekawą, albo po prostu zwykłe czarne wnętrze. I co najważniejsze, obydwa kolory są dostępne bez żadnej dopłaty. A sam wygląd? No nie ma co się oszukiwać, jest tutaj jak z tą maską Marcina na początku. Niby patrzymy na wnętrze nowego modelu, a tak naprawdę wszyscy wiemy, że wygląda to jak dobrze nam wszystkim znane wnętrze Tesli. Jedyny główny wyróżnik tego wnętrza od wnętrza Tesli jest to, że przed kierowcą znalazł się wyświetlacz o przekątnej 10,25 cala, bo w Tesli tego wyświetlacza nie ma. Na środku macie tablet o przekątnej 14,6 cala, który... No właśnie. Jakość ma naprawdę na genialnym poziomie, ale to, jak wiele rzeczy jest tutaj wyciągnięte z amerykańskiej marki, to aż niesamowite. Oto parę przykładów. Pierwszy z nich Ustawianie lusterek w tym samochodzie. Jak myślicie, gdzie to się robi? Dwoma pokrętłami na kierownicy. Prawe odpowiedzialne jest za prawe lusterko, lewe za lewe lusterko i, co ciekawe, te kółka również można skręcać w prawo lub w lewo, więc ojej, jaki innowacyjny pomysł. Kompletnie bym na to nie wpadł. Spójrzcie chociażby, jak wygląda system związany ze zużyciem paliwa i zużyciem energii. Ojej! No wygląda jakby znajomo. Samochód plus cały zestaw informacji ustawionych jakoś tak w znajomy sposób. Spójrzcie na tryb jazdy. No też jakby znajomo. Wszystko możecie przeklikać dokładnie w takim samym ustawieniu, jak jest w Tesli. No niesamowite. Nawet ikonka radia jest jakby podobna. Natomiast to, co na pewno nie jest związane z Teslą, to chociażby nawigacja, która nie jest googlowska, jest tutaj nawigacją wbudowaną, ale to całkiem naprawdę zgrabnie i szybko działa. Do tego macie takie możliwości jak poszukiwanie wszelkich stacji ładowania blisko Was lub gdzieś na trasie. To jest fajne. Druga sprawa jest też taka, że macie tutaj możliwość ustawienia różnego rodzaju tapet, bo ekran główny wygląda w ten sposób. I zobaczcie, te tapety naprawdę mogą być efektowne, bo no, są ruchome. Oczywiście one nie cały czas tak się ruszają, bo to by mocno denerwowało, ale widzicie, już się zatrzymało. No i jeszcze jedna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, jak już jesteśmy przy ekranie, to macie tutaj kamery 360, które robią wrażenie w tym samochodzie, bo jest ich mnóstwo. Możecie sobie na przykład zobaczyć, czy kołami nie podjeżdżacie. No akurat nic tu nie widać, bo mamy otwarte drzwi z tyłu, ale z przodu możecie zobaczyć, czy czasami nie uderzacie w jakiś krawężnik. Możecie też wrzucić efekt 3D i to działa bardzo sprawnie. Natomiast oceńmy jeszcze na szybko ogólnie to wnętrze. Jeśli chodzi o stylistykę, no to jak w Tesli, jest turbo prosto, natomiast jest nowocześnie, nie ma co się tego czepiać. <laughs> Ale to wszystko wygląda jak taki właśnie zlany plastik, który możecie wylać cokolwiek i na pewno tutaj nic nie przesiąknie. No jakby takie mocno, mocno użytkowe. W każdym razie, jeśli chodzi o materiały w tym samochodzie, no to jest całkiem nieźle, bo na górze macie miękkie tworzywo, niżej macie taki bardzo przyjemny, też nie wiem co to jest, też jakieś tworzywo, które się ugina pod palcami. Dalej jest taki fajny plastik, niżej znowu jest to tworzywo, ale już nieco mniej tego wypełnienia miękkiego. No i tu macie dokładnie to samo tworzywo, ale już w ogóle bez wypełnienia, więc całe wnętrze jest jednolite, jeśli chodzi o faktury i to jest fajne.
A jeśli chodzi o dotyk, no to idąc im niżej, tym oczywiście bardziej twardo. Spasowane też to jest wszystko całkiem fajnie i naprawdę nic tutaj nie wydaje. No oczywiście, że jak pociągnę w tym miejscu, to gdzieś tutaj będzie coś skrzypiało, no ale ja to robię już tak mocno, mocno nad wyraz. Ciężko jest się tu do czegoś czepiać. Tutaj na drzwiach jest takie tworzywo, pianka, ja w sumie nawet nie wiem, jak to nazwać, bo coś mi to przypomina, ale od tygodnia nie jestem w stanie skojarzyć, co to jest. Wszystko jest mocno wypłaszczone, wygładzone, za dużo się tutaj nie dzieje, dokładnie tak samo jak na zewnątrz. Drzwi też również mięciutkie, podłokietnik nieco twardawy, ale ugina się delikatnie pod palcami. Oczywiście podłokietnik też jest mięciutki, więc tutaj naprawdę nie ma się do czego czepiać. Pozycja za kierownicą też jest bardzo przyjemna, zakres regulacji bardzo szeroki w każdym możliwym aspekcie, więc każdy raczej znajdzie tu dla siebie miejsce. Również na nogi dla kierowcy nie jest jakoś bardzo mało miejsca. Jedynie ten element trochę może przeszkadzać, ale mocne czepialstwo moim zdaniem. Kierownica również reguluje się w dwóch zakresach, aczkolwiek góra-dół dość niewielki zakres, przód-tył jest już moim zdaniem lepiej, a natomiast ja bez problemu, jako osoba, która ma 183 cm wzrostu, znalazłem tutaj bez żadnego problemu miejsce dla siebie. No to zajmiemy się ergonomią tego samochodu i od razu Wam powiem, że jest dość mocno standardowo, ale schowek przed pasażerem nie otwieramy z ekranu jak w Tesli, tylko jest normalny guzik, więc pełna innowacja. Natomiast ten schowek ciężko nazwać schowkiem, bo nie mieszczą się w nim nawet instrukcje tego auta. Jest tak płytki, tak mały, że mogłoby go w ogóle nie być i chyba nikt by nie narzekał. Nie za wiele się tutaj mieści. Dalej mamy dwa uchwyty na kubki, gdzie nasz kubek wchodzi bez problemu. Jest również półka z bezprzewodową ładowarką i jest coś, co mogłoby sugerować, że to się odsuwa, ale nie, to jest tylko i wyłącznie taki detal, który ma po prostu urozmaicić ten tunel centralny, żeby cokolwiek się tutaj działo. Pod spodem macie półeczkę, macie wyjście 12 V, macie port USB i USB-C. Jest oczywiście schowek w podłokietniku i on jest już naprawdę zacnych rozmiarów, więc fajnie, że chociaż tu macie gdzie coś schować. Kieszenie w drzwiach również nie najgorsze. Można tutaj wsadzić nasz kubek, co prawda na wcisk, ale da się to zrobić i jeszcze zostaje trochę miejsca. To, co istotne, to w sumie z uchwytów na kubki dla tak naprawdę drugiego rzędu możecie również korzystać z przodu, bo są one bardzo blisko, więc jeśli nie chcecie sobie tutaj zastawiać, to możecie postawić kawkę tu i chyba nie ma problemu z tym, żeby to wziąć, odłożyć i normalnie funkcjonować za kierownicą. Więc z perspektywy samego Wnętrza i ergonomii? No szału nie ma, szczerze mówiąc. Zanim jeszcze przejdę do tylnej części tego samochodu, to chcę Wam pokazać jeden ciekawy przycisk, który znajduje się tutaj. Jeden jest do sterowania oczywiście roletą i jest jeszcze drugi. Drugi jest do sterowania fotelem pasażera. I powiem Wam szczerze, że wcale tego fotela nie trzeba przesuwać, żeby otrzymać tutaj naprawdę mnóstwo przestrzeni, bo fotel przede mną ustawiony jest pode mnie. Przypomnę jeszcze raz, mam 183 cm wzrostu i czuję się trochę jak w Skodzie Superb. Naprawdę mnóstwo przestrzeni, na stopy mnóstwo przestrzeni, pod fotelem na stopy mnóstwo przestrzeni, a fotel jest w jego najniższej pozycji. No mogę się tutaj mocno rozłożyć. Do tego trzeba przyznać, że ta kanapa jest bardzo wygodna, bo jest fajna, miękka i dość dobrze wyprofilowana, więc szczerze mówiąc, ja mógłbym tutaj podróżować bez jakiegokolwiek poczucia dyskomfortu, bo jest, o, wow, nad głową 10 palców wolnej przestrzeni. Jest czym się pochwalić. Natomiast jeśli chodzi o ergonomię i jakieś takie dodatki, no to tego już za dużo nie ma. Macie tylko dwa porty, jeden USB-C, jeden zwykły, macie nawiewy, macie uchwyty na kubki, o których Wam wspomniałem z przedniej części, które teoretycznie są właśnie dla osób siedzących z tyłu. Jest podłokietnik, który nie skrywa nic, poza tym, że jest podłokietnikiem. I tak naprawdę kieszenie za fotelami i tyle. Za dużo się nie dzieje. Natomiast ta przestrzeń tutaj, wow. Spójrzcie. Takie rzeczy zrobiłem tylko i wyłącznie w Superbie, a tutaj bez problemu jestem w stanie się zmieścić między fotelem a kanapą. Bardzo dużo miejsca. Podłoga jest oczywiście nieco wyżej, bo mamy do czynienia z samochodem o napędzie, o którym Wam powiem za chwilę, ale już się pewnie domyślacie, jaki to jest napęd. Natomiast też nie zmienia to faktu, że to podparcie nie jest najgorsze, biorąc pod uwagę, że ta podłoga jest nieco wyżej. No i zauważyłem jedną rzecz, która nie inspirowana jest Teslą, a inspirowana jest Mercedesem, a mianowicie obudowy głośników, które ewidentnie przypominają nagłośnienie z Mercedesa. Bagażnik w C10 jak na takie wymiary, szczerze mówiąc, nie imponuje. Leapmotor oferuje w tym modelu dwie pojemności w zależności od tego, jaką wersję napędową wybierzecie. 467 litrów w wersji elektrycznej lub równe 400 litrów w wersji REEV, czyli dokładnie takiej, jak ja mam dzisiaj do testów. Po złożeniu oparć też nie ma szału. Otrzymacie bowiem kolejno 900 lub 865 litrów. Jak Wam powiedziałem we wstępie filmu, Leapmotor to lider wśród startupów w segmencie zrównoważonych i przystępnych cenowo rozwiązań w zakresie pojazdów elektrycznych.
Po tej skomplikowanej formułce po prostu nie spodziewajcie się tu silnika V8, ba, nie spodziewajcie się nawet czystej spalinówki. Leapmotor C10 dostępny jest z dwoma rodzajami napędów. Czysto elektryczny o mocy 218 koni mechanicznych lub w wersji REEV, czyli taką jak ja mam tutaj, co oznacza Range Extended Electric Vehicle, w polskim rozumieniu pojazd elektryczny o rozszerzonym zasięgu. Brzmi skomplikowanie? Tylko Wam się wydaje, bo jest to Wam dobrze znane rozwiązanie chociażby z Nissana Qashqai'a. C10 z tym napędem jest wyposażony w akumulator o pojemności 28,4 kWh oraz niewielki silnik benzynowy o pojemności 1,5 litra, który nie jest połączony z kołami. Tak więc realnie rzecz ujmując, C10 to tak naprawdę samochód elektryczny, w którym silnik spalinowy pełni tylko rolę generatora prądu, a nie motoru napędzającego koła. Tak więc moc tego silnika spalinowego, która jest bardzo skromna, bo ten motor generuje zaledwie 88 koni mechanicznych, z punktu widzenia osiągów nie ma dla Was kompletnie żadnego znaczenia. Tutaj najważniejsze jest to, że silnik elektryczny generuje 215 koni mechanicznych. Pytanie więc, jak to jeździ? Zanim jednak ruszę, to bardzo istotna informacja. Zawsze w tym samochodzie, jeśli nie będziecie mieć skonfigurowanej aplikacji, musicie tą kartę położyć w tym miejscu, żeby w ogóle uruchomić samochód. Kurde, podobnie jak... A, już wiem, Tesli. Co oznacza jednak zwrot pojazd elektryczny o rozszerzonym zasięgu? A mianowicie według deklaracji producenta Leapmotor C10 ma przejeżdżać ponad 970 km na jednym ładowaniu i tankowaniu. Jak to możliwe? Już Wam tłumaczę. C10 reev oferuje bowiem trzy główne sposoby ładowania. Ładowanie prądem stałym z sieci o mocy do 65 kW, ładowanie prądem zmiennym z sieci o mocy do 6,6 kW oraz ładowanie za pomocą pokładowego generatora energii elektrycznej, który jest połączony właśnie z czterocylindrowym silnikiem spalinowym. I ten ostatni wariant powoduje, że wasz zasięg mocno wzrasta. Otóż w tym samochodzie macie dostępne cztery tryby pracy i warto o nich opowiedzieć. EV Plus to jest tryb, w którym samochód używa tylko i wyłącznie silnika elektrycznego do momentu, kiedy naładowanie akumulatora nie spadnie poniżej 9%. Później macie tryb EV i on jest w sumie taki sam jak EV Plus, tyle że silnik spalinowy uruchomi się szybciej, bo w momencie, kiedy naładowanie akumulatora spadnie poniżej 25%. Jest tryb paliwo, który w ogóle tłumaczenie tego jest bez sensu. Natomiast tutaj chodzi o to, że kiedy włączycie ten tryb, to macie suwak, gdzie możecie ustalić sobie poziom naładowania akumulatora. I w tym momencie, jeśli ustawicie sobie na przykład 60%, to w momencie, kiedy naładowanie akumulatora spadnie poniżej tej wartości, silnik spalinowy się uruchomi. Czyli tak naprawdę to jest dokładnie to, co ten tryb EV Plus i tryb EV, natomiast tutaj sami sobie decydujecie, kiedy ten silnik spalinowy ma się uruchomić. No i jest jeszcze tryb Power Plus, który odpala silnik spalinowy na stałe i silnik spalinowy w tym momencie działa jako generator, cały czas doładowując wasz akumulator. Pytanie tylko, czy to wszystko tak pięknie działa w praktyce? Po pierwsze, na pewno trzeba dość mocno pochwalić producenta za całkiem przyjemne wyciszenie silnika spalinowego. Przykładowo w Nissanie czujecie się, jakbyście mieli do czynienia bardziej z samochodem spalinowym niż elektrycznym. Tutaj rzeczywiście silnika spalinowego mało co słychać, a do tego samochód dużo częściej stara się nie absorbować spalinówki. Niestety sama dynamika, choć mocno przypomina tą z czysto elektrycznych samochodów, to jakoś nie powala. 215 koni mechanicznych i 320 Nm no nie są wartościami, które należą do grupy tych przypominających Wam, co jedliście na obiad. Tutaj to przyspieszenie jest ok. Raczej ten samochód rozpędza się, niż mocno przyspiesza. I o tym na przykład mówią deklaracje producenta, bo według Leapmotora C10 ma przyspieszać do setki w 8,5 sekundy. Oczywiście według deklaracji. Zawieszenie w tym samochodzie również zasługuje na pochwałę, bo całkiem nieźle wybiera wszelkie nierówności. Czasem jednak zdarza mu się zapomnieć, co ma robić i wtedy poczujecie nieprzyjemne dobijanie. Układ kierowniczy w Leapmotorze C10 jest dokładnie taki sam jak to zawieszenie, czyli raczej nastawiony na komfort i czasem również potrafi zapomnieć, co ma robić. Mówię tutaj o sytuacjach, kiedy będziecie musieli szybko zadziałać kierownicą. Wtedy poczujecie pewne dziwne opóźnienie układu kierowniczego. Więc w tym samochodzie raczej nastawcie się na spokojne pokonywanie zakrętów niż precyzyjne celowanie w każdy apeks. Warto też wspomnieć o tempomacie aktywnym w tym samochodzie, który uruchamia się bardzo dziwnie, bo uruchamia się go manetką do wybierania trybu jazdy. Więc musiałem tego na początku mocno poszukać. Teraz już wiem, że kiedy wcisnę manetkę na dół, to włącza się tempomat aktywny. Tyle, że ten tempomat aktywny działa średnio. A mianowicie chodzi mi nie o utrzymywanie stałej prędkości, bo to nie należy do trudnych rzeczy, natomiast chodzi mi o utrzymywanie odległości za samochodem przed nim. Bo w momencie, kiedy ustawicie się za jakimś samochodem i będziecie chcieli utrzymywać prędkość za nim, po prostu jechać za autem przed wami, okaże się, że ten tempomat Działa tak. Samochód przyspiesza, zwalnia, przyspiesza, zwalnia. Kompletnie nie potrafi się zdecydować. On nie utrzymuje stałej prędkości. On po prostu jeździ w ten sposób. Przyspiesza, hamuje, przyspiesza, hamuje, przyspiesza, hamuje. No to nie jest ani ekonomiczne, ani wygodne. A do tego no, wasze zaufanie spada, czy on rzeczywiście wie, co robi.
Warto przejść do ekonomii tego samochodu, ale zanim zobaczycie pomiary, to muszę wspomnieć o jednej ważnej rzeczy. A mianowicie w Leapmotorze C10 nie da się tempomatu ustawić na wyższą prędkość niż 130 km na godzinę, więc jeśli będziecie planowali dłuższą podróż tym samochodem na autostradzie, to niestety maksymalnej dozwolonej prędkości na tempomacie nie osiągniecie.
Na koniec warto powiedzieć o zużyciu paliwa i energii elektrycznej, no bo i to, i to musicie wziąć pod uwagę. Ja tutaj po przejechaniu 57 km niecałych i to jest dystans z tego nagrania, to mam średnie zużycie paliwa na poziomie 5,6 litra, natomiast średnie zużycie prądu to 18,5 kWh. Natomiast przy większym przebiegu zużycie paliwa, no mówię tutaj o dystansie prawie 470 km, to 6,8 litra. To, co również zasługuje na pochwałę, to kultura współpracy silnika elektrycznego z silnikiem spalinowym. Co mam na myśli? Chodzi o to, że silnik spalinowy widać, że gra tutaj drugie skrzypce i wcale nie chce wychodzić na pierwszy plan. A to powoduje, że zarówno jeden, jak i drugi napęd bardzo dobrze się ze sobą dogadują. Jeśli chodzi o politykę cenową Leapmotora, to ona może delikatnie zaskakiwać, bo najtańsza odmiana tego auta została wyceniona, nie uwzględniając promocji, na 163 200 zł i tyle samo zapłacicie za odmianę REEV, jak i za czysto elektryczną wersję. Topowe wersje również są w tej samej cenie i są niewiele droższe, 169 575 zł. Ale są aktualnie promocje, one nie są wieczne, więc tylko Wam o nich wspomnę, że w tym momencie Leapmotora C10 możecie wyhaczyć za 143 200 zł, a to 20 tysięcy złotych mniej. I jeszcze uwzględnijcie ewentualne dopłaty do wersji elektrycznej. Realnie rzecz ujmując, można ten samochód wyciągnąć za nieco ponad 110 tysięcy złotych. A to już sprawia, że przy tych gabarytach, samochodzie elektrycznym i tym, co on oferuje, to jest dość ciekawa oferta. No i najważniejsze, jedyne, co możecie zmienić w cenniku, w konfiguratorze, co możecie tak naprawdę, czym możecie podwyższyć cenę, to wspomniany wcześniej lakier. 3400 zł. To jedyna rzecz, którą możecie zmienić. Ale oczywiście pamiętajcie, że na tego typu samochody możecie otrzymać atrakcyjne finansowanie. Wejdźcie na otomoto lease i zerknijcie na ofertę.
Jaki jest więc Leapmotor C10? Niewątpliwie zaskakujący, zarówno pod względem wnętrza, wykonania, napędów. Natomiast jest jedna bardzo istotna kwestia, a mianowicie wsparcie Stellantisa, bo w tym momencie niepewność z serwisem nieznanej marki właśnie przestała istnieć. Pytanie tylko, jak szybko klienci się przekonają do tak nieznanego samochodu i nieznanej marki. I mam wrażenie, że niestety jeszcze musi sporo wody w rzece upłynąć, aż to będzie naprawdę popularne auto, ale trzymam za to kciuki, bo mam wrażenie, że to naprawdę całkiem ciekawy samochód. Dajcie natomiast znać, co Wy na ten temat sądzicie, co sądzicie na temat Leapmotora, co sądzicie na temat tego materiału. Czekam na Wasze komentarze i łapki w górę, jeśli Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!